Siemanko byczki, z tej strony Lisek i lecimy z kolejnym odcinkiem na kanale Lisek FIFA i dzisiaj wielki dzień, ponieważ dzisiaj odpalamy paczkę z kartą Hero. Ta paczka już, no może nie czeka, ale jest w gotowości, żeby ją po prostu odpalić i przetestować, co się tutaj trafi. Ulepszenie bohatera FIFA World Cup do 89, więc zobaczymy, co tutaj będzie. Zobaczymy, ale zanim to oczywiście mamy nagrodę za Rivalsy, dlatego też sobie otwórzmy te paczki. I oczywiście paczuszki niewymienne będziemy tutaj testować. Mamy dwie duże złote paczki piłkarzy premium, dwie paczki rzadkich zawodników, dwie paczki rzadkich piłkarzy Elektrum, więc paczki niewymienne. Let's go. Bierzemy, sprawdzamy i otwieramy. No co tu dużo gadać. I w przyszłym tygodniu, tak jak mówiłem, plan na pierwszą ligę. Czy to się uda, czy się nie uda? Nie wiem, aczkolwiek się domyślam, że się uda, no bo czemu miałoby się nie udać? Dobra, na początku złota paczka premium z podglądem. Kurde, dawno mi ten podgląd nie oddał, tak szczerze. Nawet bym powiedział, że bardzo dawno. Więc no kurde, by się przydało, żeby coś tutaj wreszcie poleciało. Dobra, paczka rzadkiej piłkarza Elektro, może chociaż ten niewymienny na końcu. Okej. Urugwaj, ej, Siogodin? Jim Benes. Jim Benes, bardzo fajnie dzisiaj grał. Dobra, niech chociaż Mbappe mi z tych czerwonych poleci, to jakiś tam deal będzie dobry, nie? Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. Wiecie co? W związku z tym, że i tak będzie trzeba czekać do stycznia z tą paczką z Team of the Week, to my sobie ją po prostu otworzymy. Otworzymy. Otworzymy sobie, żeby tutaj coś... O nie, <laughs> nie ta paczka. Ale otworzymy ją sobie, żeby jakiekolwiek coinsy po prostu dostać, bo tutaj na tą paczkę z kartą Hero prawdopodobnie będziemy musieli trochę pitosu wyłożyć. Dlatego weźmy co mamy. Walkoucik. Pff, dobra, i tak byśmy to w styczniu otworzyli albo w lutym też byśmy tutaj nie mieli walkoutu. Ja cię kręcę. Mało ważne, nieważne. I moi drodzy, teraz lecimy z wszystkimi paczkami niewymiennymi i szukamy kart, które moglibyśmy przepalić paczce z kartą Hero. Let's go! Pierwsza paczka. Chorwacja, SPO. Kto to jest? Pasalić. Łomatko. I Gertruda jeszcze do tego. Okej. Dobra, rzadki piłkarz 75+. Let's go. Okej, banery. O! O, Oblak. Come on, Handanowicza mi dali. Ja cię kręcę. Dobra, ale Handanowicz 84 też się przyda.
Może nie w tym SBC, ale się przydać kiedyś przyda. Dobra, paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Let's check. Łomatko, źle. Jest fatalnie nawet, bym powiedział. Dobra, to teraz Mbappe. Abraham, no Abraham nawet lepszy od Mbappe. Ja bym powiedział. Duża paczka złota piłkarzy premium. Let's go. 24 piłkarzy. Myślałem, że walkout to taka, wiecie, normalna sytuacja tutaj będzie. Ale widzę, że nie można powiedzieć, że to są normalne sytuacje. Chociaż Kunde to też nie jest wcale taka zła karta, nie? Szczególnie po patchu to on... No można potestować, nie? Myślę, że na luzaczku. Kolejna paczka, duża złota paczka piłkarzy premium, let's go. Walkout. Ach, o dobrze, Frankowski, namiesza, zarabiam namiesza, ja coś czuję. Dobra, Hasioka. Dobra widzowie, no i dwie paczki za 50 tysięcy. Te paczki mogą naprawdę być dobrymi paczkami, ale też nie do końca. Dobra, szukamy Mbappe. Al-Akidi. Neju. Uahry, El Sheri. No i paczka rzadkich zawodników, paczka numer 2 za 50 tysięcy. Super. No warto było grać te rivalsy, żeby tutaj, kurczę, przetestować sobie co trzeba, nie? No naprawdę, no. Ja tak sobie myślę, że szkoda, że nie grałem do 8 rano. Może pierwszą ligę bym wbił i na przykład zamiast 0 walkoutów miałbym 0 walkoutów, ale na przykład zamiast overalla 8-3 to bym trafił 8-4. Mogłoby tak być? Mogłoby tak być. Wtedy by się opłacało. Matko jedyna. W takim razie paczka z kartą Hero wjeżdża, rozjeżdża. Nie ma co się tutaj zastanawiać. Zanim to zagrajmy sobie w Mistrzostwa FUT Eliminations. Jakiś meczyk, żeby tutaj... No, składzik wygląda u nas aktualnie w taki sposób. Więc wiecie, jeśli byśmy tutaj trafili pana Smolarka, ja bym absolutnie się nie obraził. Włodzimierz Smolarek wjechałby w karcie Marvel Hero. Byłoby godnie. Byłoby godnie, ale żeby tak było, no to po prostu musimy go trafić dzisiaj. Czy trafimy? Zaraz się przekonamy. O, nice. Let's go, Zaha. Let's go, my boys.
Nice, Majnan, let's go. Łopa, Smolarinho. Trafiamy dzisiaj Włodka w karcie Marvela. Dobrze. Co jest Majdan? Jopa, pan Smolarek cały czas w gazie. Nie no, to naprawdę. Jakbym trafił, no to jest moje marzenie, nie? To nie będę ukrywał, to jest moje marzenie. Come on. Opa, ależ poklepali, ależ poklepali. Pięknie, pięknie. I dzięki temu, moi drodzy, możemy w spokoju, w wielkim spokoju przejść sobie do paczki z kartą Hero. Jedziemy z tą paczką za 50 tysięcy, którą zrobiliśmy sobie. Szybki Black Friday. Let's go, my boys, let's go. Sprawdźmy to. Sklep, jedna paczka, paczka za 50 tysięcy, sprawdzamy. Super. No i matko jedyna, no. Aha. Czyli ja tu muszę snajpić go. Ja go muszę snajpić. Naprawdę. Ja tego chłopa muszę snajpić. No to niezłe tu dymy się dzieją. To niezłe dymy się tu dzieją. No i widzowie, mamy to. Bohater Mistrzostw Świata Max 89. Yaya Toure. Nie, Lucio chyba nie może być. Lucio, no a nie może być. 90. No i moi drodzy, tutaj będą dymy. Tutaj będą dymy. Będą przepotężne dymy. Moi drodzy, paczka z bohaterem Mistrzostw Świata o cenie 89 max będzie po narodowościach. W sensie będziemy sobie szukać, no po nazwiskach i mogę wam powiedzieć, że nie ma duplikatu, czyli na pewno nie ma Ricardo Carvalho, więc to już jest pewnego rodzaju winek. I teraz szukamy, no cóż tu dużo powiedzieć. Teraz Al-Jaber. Nie ma Al-Bajera, Al-Jabera, nie ma Camposa. Cahill. Team Cahill. No nic, no 55 tysięcy, widzowie. To jest dobra cena, to jest uczciwa cena, mi się wydaje. I myślę, że go przetestujemy sobie. Chodźcie, idziemy. Łopa! No Smolarek cały czas jest mocny, nie? Smolarek cały czas jest mocny, tylko czas przetestować tego Team Cahilla.
Pięknie Kim Cahill! Pięknie Kim Cahill! I moi drodzy, Real Madryt w strachu! No i cyk! Pan Salah wyprowadza nasz zespół na prowadzenie. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Oj, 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 oj. Nice! Tim Cahill, ale on poszedł! Szkoda. Łopa! Cały czas Włodzimierz Smolarek. Ten Cahill też nie jest wcale taki zły. Ten Cahill też nie jest wcale taki zły. Jest naprawdę dobrze. Jest naprawdę dobrze. Dobra, mamy eliminacje zakończone, więc teraz czas na odkucie, jeśli chodzi o paczki. Czas na odkucie, przepotężne odkucie. Let's go, sklep, 3 paczunie. Mała złota paczka piłkarzy Prime, let's go. Okej. Złota paczka rzadkich kart, kolejna, let's go. Okej, banery. O! Essien. Wersja demo. I się nie doczekamy walkoutu. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Chwalcie się, co wy potrafialiście w tych paczkach z kartą Hero Mbappe. Co tu dostałem? Jeden z 5 złotych kart? Jedna z 5? Jakim cudem? No, takim znakiem zapytania się żegnamy. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Pa, pa.